Tomasz Jakubiak, ukochany kucharz i juror MasterChef Nastolatki, zmaga się z rzadkim nowotworem. W kwietniu 2025 roku jego stan nagle się pogorszył, trafił do szpitala w Atenach. Z łóżka szpitalnego apeluje o wsparcie, a nowa zbiórka na leczenie przekroczyła 1 000 000 złotych. Przyjaciel gwiazdy TVN, Robert Stockinger, w smutnym wyznaniu zdradza, jak choroba zmieniła energicznego Tomka. Tomasz Jakubiak, znany z programów TVN i niepowtarzalnej energii, od niemal roku toczy heroiczną walkę z rzadkim i złośliwym nowotworem jelita oraz dwunastnicy. We wrześniu 2024 roku kucharz ujawnił diagnozę, która zszokowała fanów. Choroba, występująca u mniej niż 1% populacji, zaatakowała jego kości, powodując ogromny ból i wyniszczenie organizmu. Po intensywnym leczeniu w Izraelu, gdzie spędził Boże Narodzenie 2024 roku, Jakubiak wrócił do Polski z nadzieją na poprawę. Niestety, w kwietniu 2025 roku jego stan dramatycznie się pogorszył, zmuszając go do pilnej podróży do szpitala w Atenach. Moja choroba trochę zakręciła. Musiałem jak najszybciej jechać na leczenie do Aten. Mam wodę w płucach, więc w ostatniej chwili zrezygnowałem z samolotu i pojechałem karetką 2,5 tysiąc kilometrów. Nikt nie wie, o co chodzi z tą chorobą, wyznał w poruszającym nagraniu na Instagramie, prosząc o wsparcie finansowe. Jakubiak, podłączony do aparatury tlenowej, z trudem mówił, ale nie tracił ducha walki. Nagrywam ten filmik, bo muszę ruszyć z nową zbiórką. Nie chcę zostać w Grecji. Kocham was, dodał, dziękując fanom za wsparcie. Polacy po raz kolejny pokazali solidarność. Po sukcesie pierwszej zbiórki, która umożliwiła leczenie w Izraelu, nowa akcja na platformie szczytnycel.pl osiągnęła cel 1 000 000 złotych, a kwota wciąż rośnie dzięki tysiącom darczyńców. Wsparcie okazują nie tylko fani, ale i gwiazdy TVN, w tym Dorota Szelągowska i Michelle Moran. Szelągowska w emocjonalnym wpisie skrytykowała hejterów kwestionujących zbiórkę. Fajnie by było, gdyby nikt nie odbierał możliwości leczenia. Nie macie pojęcia, jak to wygląda. Moran zaś wyraził wiarę, że Jakubiak wróci do zdrowia, dedykując mu trzecią edycję MasterChefa. O stanie przyjaciela wypowiedział się Robert Stockinger, wieloletni kolega z Dzień Dobry TVN. W rozmowie z Jastrząb Post nie krył smutku. Wszystko, co dzieje się z Tomkiem, bardzo przeżywam. Pamiętam, jak mnie uderzył swoją energią na planie.
Był wszędzie, pełen życia. Teraz, widząc go w internecie, serce mi pęka, ale wierzę, że zbierze siły i stanie na nogi. Stockinger wspominał Tomka jako charyzmatycznego człowieka, którego obecność wypełniała każde miejsce. Najnowsze nagrania, na których Jakubiak walczy o oddech, wzbudziły w nim niepokój, ale i nadzieję na poprawę dzięki zbiórce. Choroba Jakubiaka to nie tylko walka medyczna, ale i finansowa. Koszty terapii, badań i konsultacji zagranicznych są ogromne. Kucharz, mimo osłabienia, stara się angażować fanów, zachęcając do zakupu swojej książki Ugotuj mi tato, z której dochód wspiera leczenie. Zostało 400 egzemplarzy. Każdy gest ma znaczenie, mówił w nagraniu, które poruszyło internautów. Fani odpowiadają lawiną wsparcia: Tomciu, kochamy cię, walcz, wpłacamy, modlimy się, piszą pod jego postami. Historia Jakubiaka to opowieść o niezłomności, ale i kruchości życia. Jego otwartość w dzieleniu się bólem i nadzieją inspiruje tysiące osób. Wsparcie od rodziny, szczególnie żony Anastazji i czteroletniego synka, daje mu siłę. Nie poddam się, póki starczy mi sił, deklaruje. Polacy, zjednoczeni w tej walce, wierzą, że ich ukochany kucharz wkrótce wróci do zdrowia, by znów zarażać energią i pasją do gotowania.